Bóg to nie jest słaba postać. To nie jest chwiejąca się postać, która śpiewa tylko pieśni albo chce, żeby jej śpiewać ze śpiewnika pielgrzyma. To Pan Panów i Król Królów. To generator mocy. Jego słowo jest najważniejsze. Dlaczego? Bo na początku było słowo. Nie wielki wybuch. Nie coś tam, coś tam. Na początku było słowo. A słowo było u Boga. A Bogiem było słowo. Ten świat, ta ziemia jest podtrzymywana Słowem. Słowem Boga, Słowem Jezusa. To Bóg mocy. To nie mała Bosia. To nie coś słabego. To potężny Bóg. I każde kolano zegnie się na imię Jezus. Każde kolano. Każde kolano. Te, masz rację, każde kolano i twoje też zegnie się na imię Jezus. Oby teraz. Przyjaciele, ten świat i ziemia przeminą, ale Jego słowo trwać będzie na wieki. A Jego słowo wypowiedziane do ciebie, to upamiętaj się i wierz Ewangelii. Upamiętaj się! Stań w wyłomie! Stań w wyłomie! Upamiętaj się i uwierz Ewangelii. Jeśli potrzebujesz modlitwy, jeśli potrzebujesz doświadczyć Bożej mocy, podejdź do nas. Nazywamy się Kościół Dzień Zbawienia. Nie jesteśmy religijnymi ludźmi. Jesteśmy ludźmi, którzy uwierzyli w Jezusa, uwierzyli w Jego zmartwychwstanie, spotki-, spotkali się z Nim osobiście, narodzili się na nowo i z wdzięczności dzisiaj tutaj głoszą Ewangelię, tą samą Ewangelię, która podniosła nasze życie. Tą samą Ewangelię. Jeśli nie masz odwagi podejść dzisiaj tutaj do nas, znajdziesz nas na Facebooku, znajdziesz nas na YouTubie. Nie ukrywamy się, nie chowamy się, nie ma drugiego dna. Jutro spotykamy się o godzinie dziesiątej w sali przy ulicy Sienkiewicza pięćdziesiąt siedem. To jest nasze ostatnie spotkanie w tej sali. Później będziemy spotykali się w niedzielę na ulicy Dobrej dwanaście. Jeśli chcesz zobaczyć, jak żywy Kościół uwielbia swojego Boga, jeśli chcesz poznać naukę apostolską, która podniesie twoje życie, która spowoduje, że staniesz się obywatelem nieba i zaczniesz zwyciężać i niszczyć dzieła diabła w życiu, to musisz nas poznać.
Powiem jeszcze raz, jeśli potrzebujesz dziś modlitwy, podejdź, póki tu jeszcze jesteśmy i pakujemy się. Pamiętaj, w ranach i sińcach Jezusa jest twoje uzdrowienie. Nieważne, na co chorujesz. Nieważne, z czym się mierzysz. Od dwóch tysięcy lat twoim dziedzictwem jest pełne uzdrowienie, a my tutaj jesteśmy duchowymi komornikami. Amen.
Mogę mieć święty spokój, wielki pałac na oku, tańczące ogrody, pełne urody zjawiska, kontrolowane niemyślenie, nic nie robienie. Mogę patrzeć i patrzę, jak się przewraca cała nasza kamienica, od góry do dołu, ze stróżem, którego nie rozumiem, z oknami, przez które nic nie widać.
A wielki czarodziej zaciera ręce, kiedy widzi, co się ze mną, co się dookoła dzieje. Puszcza do mnie oko, pokazuje złoto i wchodzę na drzewo, wysoko, rozglądam się i kradnę. W ustach czuję błoto, spadam, lecę, ale nie wiem dokąd. Tak dużo mi uciekło, tak dużo mi uciekło, umarło za życia, tak dużo mi uciekło!
Twoje słowo najważniejsze jest, z tobą pragnę przeżyć każdy dzień. Twoje słowo najważniejsze jest, z tobą pragnę przeżyć każdy dzień. Mogę się zmienić, mogę zrozumieć, po co tutaj jestem, ile mnie potrzeba. Pomóż mi zapomnieć, kontrolowane niemyślenie, nic nie robienie. Mogę zmienić to wszystko, dlaczego się przewraca cała nasza kamienica, od góry do dołu, ze stróżem, który mi poda rękę, z oknami, przez które będzie widać. Kołyszę się i tańczę jak papierowa kukła. Jestem łatwopalny, łatwo przemakalny, mój talent marny. Latarnik bez latarni, a gdzie jest moje jestem?
Na wielkim targowisku przedstawienie, wszyscy biorą coś dla siebie, odchodzą. Zostaję tym, kim nie chcę, to kręci się beze mnie. Tak dużo mi uciekło, za dużo mi uciekło, za dużo mi uciekło!
Twoje słowo najważniejsze jest, z tobą pragnę przeżyć każdy dzień. Twoje słowo najważniejsze jest,
Przeżyć każdy dzień. Słowo Twoje najważniejsze jest.